Dobry.
Dzień dobry.
Policja Grały Zakrzewski. Kto jest właścicielem posesji?
A o co chodzi?
Kto jest właścicielem posesji? Pan?
Ale o co chodzi, niech pan powie.
To wytłumaczę panu.
No to słucham.
A kim pan jest?
A pan?
To jak panu powiedziałem wcześniej. Nagrał pan sobie, to pan sobie otworzy.
To znaczy?
To znaczy, co powiedziałem do pana.
A co pan powiedział? Proszę powtórzyć.
To co powiedziałem, proszę pana, otworzy, pan będzie pan wiedział.
A, nie muszę.
Pan pytał. Dobrze. Jak pan mówi?
A skończył pan już ze mną rozmowę?
Tak, proszę pana, chyba pan skończyłem pana.
Tak, ale pan zaczął i tak odszedł, pan ani M, ani B.
Proszę pana, nie dotyka, nie, nie dotyka mnie pan, proszę.
Ale co pan tak nerwowo? Ale co pan tak nerwowo, jak grzecznie, kulturalnie, jak do człowieka, co pan taki nerwowy?
Nie dotyka mnie pan. Momencik, rozmawiam najpierw z tym panem, później będziemy później rozmawiać, dobrze?
No dobrze, ale pan taki jakiś nerwowy.
Taki od urodzenia jestem, proszę pana.
ADHD pan się nawdychał?
To się nie nadaje
To jest
A pan
pan do policji, jak pan jest
niebezpieczne.
psychotesty pan przeszedł?
Dobrze,
Jak
nerwowy człowiek.
dobrze, proszę pana.
pan, bo ostatnio dostrzelał policjant do obywateli, a pan zaraz wyciągnie też tutaj pistolet, ma pan?
Tak. Tak pan mówi?
To ja muszę uważać na pana, jak pan taki
Ale co pan chce tym, co pan chce,
No ma zobacz, ma no
nerwowy jest.
co pan chce tym
zobacz.
No ale
I zaraz
ugrać?
dobra, cicho.
pan do mnie strzelał będzie?
Co pan chce tym ugrać?
Co pan chciał tutaj?
My też
Dowiedzieć przyjechał.
Czekaj, cicho.
byśmy złożyć zgłoszenie.
Momencik, proszę pana, no niech pan nie przeszkadza, dobrze.
No niech powie.
Nagrywa pan sobie, później pan sobie będzie wszystko odtwarzał, będzie pan mógł to dokładnie obejrzeć.
Tak. Tak. Aha. Aha. Dokładnie. Pan też.
Nie muszę, proszę pana.
A, pan se obejrzy.
A oglądacie.
Nie muszę.
No ale uzasadniona interwencja jest?
Tak, zgadza się. Każda z reguły jest uzasadniona, tak.
Uzasadniona? A jaka podstawa prawna, niech pan mi powie.
Ale czego, proszę pana?
I ze zniszczenie znaków granicznych też uzasadniona była?
Ale o czym, o czym pan teraz mówi?
Aha,
No i pan tu
Proszę,
nie wie pan.
był.
o czym pan, proszę pana, mówi mi teraz?
A pisał pan.
A dlaczego pan nie zeznawał tylko ten drugi?
Proszę pana, dobrze, dobrze, dobrze.
Co, co wciąga tam nosem podobno? To prawda czy nie?
Nie wiem, proszę pana, pan się zapyta.
No nie wiem, tak wszyscy mówią na mieście, że on wciąga.
Mówią wszyscy. Dobrze, jak mówią, niech tak mówią.
A pan nie wie, czy wciąga?
No ale panie sierżancie,
Skąd ja mogę wiedzieć?
No nie wiem, no we dwóch.
słuchaj, co pan chciał?
Dokładnie.